Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do krótkiej prezentacji mojego nowego adaptera USB typu C, którego używam. Jest to Satechi Aluminium Adapter Slim wersja druga. Jeśli chodzi o ten adapter, używam go od niedawna i zdecydowałem się na jego wymianę po awarii adaptera Baseus, którego recenzowałem już na kanale. Również film dotyczący takiej prezentacji znalazł się na kanale, zapraszam serdecznie. Niestety tamten adapter podczas praktycznie korzystania z niego, ponieważ kopiowałem pliki na dysk, no uległ awarii, po prostu przestał działać. Później próbowałem go ponownie połączyć z komputerem i nie działał. Również próbowałem do tabletu, do telefonu i niestety no, adapter przestał reagować i jakby nie ma oznak życia, dlatego zdecydowałem się na zakup nowego urządzenia. Wybrałem markę Satechi głównie ze względu na to, że jest ona polecana oraz to, że udało mi się go kupić o kilkadziesiąt złotych taniej na promocji z okazji Black Friday. Trzeba przyznać, że ten Slim Adapter w wersji drugiej jest to naprawdę kompaktowe urządzenie. Porównując do mojego Baseusa jest praktycznie dwukrotnie mniejszy. Jego waga to zaledwie 51 gramów. No a jeśli chodzi o główne funkcje, czyli w zasadzie porty, które mamy w tym adapterze, no to jak możecie zauważyć, są to dwa USB 3.0. Obok mamy diodę, która informuje o stanie pracy naszego urządzenia. Mamy duży slot kart SD w standardzie UHS-1, pod nim mamy slot kart microSD. Również mamy port USB typu C obsługujący funkcję Power Delivery do 60 W, dlatego możemy korzystać z ładowania naszego laptopa. Ja czasami korzystałem z takiej funkcji, gdy używałem jeszcze Baseusa w przypadku MacBooka Air M1. W chwili obecnej korzystam z Maca Mini z procesorem M2. Czasami właśnie używam tej przejściówki głównie do podłączenia jakiegoś dysku lub zgrania plików z karty pamięci, ponieważ Mac Mini ten nowy no nie ma już wejścia na kartę. Warto zaznaczyć, że karta pamięci jest w standardzie UHS-1, ja też korzystam z kart UHS-2. No i niestety nie możemy tutaj przesyłać plików z pełną prędkością, a standard UHS-1 w przypadku tej przejściówki jest ograniczony do wartości około 100 MB na sekundę. Gdy podłączyłem szybsze karty UHS-1, niestety nie przesyłały się tutaj pliki szybciej, tylko zachowywały normę około 100 MB na sekundę. Jeśli chodzi o port USB, no to w zasadzie spokojnie tutaj USB 3.0 dyski Samsung T5, T7 oferowały praktycznie maksymalne dostępne przez nie prędkości. Ładowanie również się odbywało, tylko że ja to sprawdziłem w zasadzie na tablecie, ponieważ w chwili obecnej nawet nie mam za bardzo ładowarki Power Delivery. Jedyną ładowarkę, którą obecnie posiadam w tym standardzie, jest to ładowarka 20W do iPhone'a. No i co warto zaznaczyć, przejściówka, jak wszystkie w zasadzie inne adaptery, podczas takiego intensywnego użytkowania potrafiła się dość mocno zagrzać. Dodatkowo mamy oczywiście tutaj port HDMI na tej stronie. Co warto zaznaczyć, jest to port, który obsługuje 4K przy 60 Hz. No i właśnie sprawdziłem to bez problemu. Mam tutaj obraz klonowany, czy to na przykład z tabletu przy Samsung DeX oraz na przykład przy komputerze, właśnie przy Macu Mini również bez problemu można sobie podłączyć po HDMI obraz i wypuścić na ekran. Mamy 4K 60 Hz, co jest też plusem, ponieważ na przykład w Baseusie miałem 4K 30 Hz, co no nie było to po prostu wygodne podczas takiej zwykłej codziennej pracy. Tutaj mamy już standardowe 60 Hz, tak więc też nie będziemy widzieli ewentualnych opóźnień. No i generalnie sama przejściówka sprawuje się dobrze, jest ona naprawdę kompaktowa, a na minus, jak to w przypadku większości tego typu sprzętów oczywiście będzie nagrzewanie się obudowy. Obudowa jest aluminiowa, dzięki czemu odprowadza dosyć dobrze ciepło, jednakże potrafi się ona naprawdę znacząco nagrzać. Dodatkowo w instrukcji znalazłem taką informację, że dyski, które podłączymy sobie tutaj do portu USB, w zasadzie urządzenia, nie powinny przekraczać właśnie napięcia wejściowego wyższego niż 900 mA. Z tego co widzę, na przykład dysk Samsung T7 pobiera 5 V i 1,5 A, czyli w zasadzie nie spełnia normy tej przejściówki. Być może dlatego adapter Baseusa po prostu przestał funkcjonować. Jest to moim zdaniem to jest spore ograniczenie takiego adaptera. Nie wiem, czy w innych też to występuje. Jeśli tak, to możecie napisać w komentarzu. No ale generalnie w większości chyba te dyski nowe pobierają więcej prądu, no i niestety, gdy chcemy podłączyć więcej niż jeden dysk, no może się okazać, że możemy najprawdopodobniej uszkodzić sobie adapter, czego raczej nikt by nie chciał. No i jeśli chodzi o te dyski, no to raczej jesteśmy skazani na podłączenie ich bezpośrednio do magistrali komputera, czyli do portu USB typu A lub typu C w naszym komputerze, który obsługuje po prostu większe natężenie prądu. No i chyba takie jest rozwiązanie. W przyszłości może nagram taką recenzję po dłuższym czasie użytkowania. Teraz w zasadzie używam jej od kilku dni. No i są to takie moje pierwsze spostrzeżenia, pierwsze wrażenia dotyczące tego produktu. Jeśli macie jakieś pytania, zachęcam do pisania komentarzy, zachęcam również do subskrypcji kanału. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.